Ale to już byś musiała. On jest dość mocno ranny, także...
Kurwa, no nie teraz. Nie blokuj się teraz.
Spokojnie. Jest! Dobrze. Spokojnie. Poszedł w lewo. Mhm. Zaczaj się gdzieś, nie biegaj, spokojnie. Te drzwi są zamknięte.
Mhm.
Nie, nie, spokojnie. Tyły masz... Czyste, czyste. Nie przejmuj się tyłami. Skup się, on będzie tu gdzieś po lewej.
O kurwa.
Dobrze. Spokojnie, spokojnie. Masz jeden pocisk. Tu nie masz nic. O.
A fuck. On też chyba. <laughs>